Cześć, jestem Maria. Pozwólcie, że opowiem Wam o sobie, jak i podzielę się z Wami moim sekretem. Mam dwadzieścia cztery lata i jestem guwernantką, choć marzę o studiach we Francji. Jestem z tych, którzy uważają, że nauka jest czymś bardzo pięknym. Podobnie jak przyroda. Tylko w kontakcie z naturą możemy czuć się w pełni sobą. Możemy odnaleźć w sobie ten nieznany nikomu pierwiastek. To dlatego każdą wolną chwilę spędzam w swoim ogrodzie, gdzie oddaję się rozmyślaniom. Czy może coś promieniować większym blaskiem niż słońce? Czy istnieje piękniejszy kolor niż kolor jesiennych liści? Moim towarzyszem jest filiżanka aromatycznej herbaty i książka. Czytam zawsze i wszędzie. Podsumowując, uważam swoje życie za udane. Niestety ostatnio dzieje się ze mną coś dziwnego. Może to tylko wytwór mojej wyobraźni, nad którą przestałam mieć kontrolę. Może to przypadkowe fale dźwiękowe układają się w przedziwny sposób, formułując dźwięki, których słyszeć nie chcę, a nie wiedzieć czemu zadomowiły się one w mojej głowie. Czasem wydaje mi się, jakby ktoś stał obok mnie albo podążał za mną. Czuję obecność niesprecyzowanej materii tuż obok. Boję się, a przecież niczego w życiu nie należy się bać. Należy to tylko zrozumieć. Ale czy ludzie mnie zrozumieją? Nie chcę, aby uznano mnie za obłąkaną. To zrujnowałoby moje marzenia o studiach. Wracają one ze zdwojoną siłą. I tak w kółko. Bez ustanku. Nie wiem, co mam robić. Pomóżcie. No tyle razy prosiłam, żeby zamykać okna.
Irenko, czy ty już odrobiłaś lekcję? No to bardzo proszę już się wziąć za lekcję. Co ty masz za dziwną marynarkę? Halo? No hej, hej, hej. Tak, tak, tylko wiesz, no ja jak zwykle zakopana w kartkówkach, no nie wiem, dzieciaki nic z tej chemii nie rozumieją. Skłodowska Curie to pewnie się w grobie przewraca. No a Piotrek, wiesz, też cały czas w laboratorium. Ja jeszcze od tego roku przejęłam kółko chemiczne, więc już w ogóle no, jesteśmy gośćmi we własnym domu. Jeszcze nawet się nie zdążyliśmy rozpakować. No. Ale jasne, jasne, w weekend wpadajcie. Dobra. Dobra, no to będziemy się zwalniać jakoś, nie wiem, w czwartek. Okej, no, no to hej, no to pa.
To jest wszystko twoja wina!
Marysiu!
Od początku mówiłam, że to nie jest dobry pomysł, ale oczywiście ty nie, wiedziałeś lepiej. Zamieszkajmy w dziewiętnastowiecznym pałacyku. No i proszę. Ja dziękuję za takie atrakcje i za takie pałacyki. Aha. I Irenka jedzie ze mną. Nawet nie próbuj mnie zatrzymać. Przepraszam. Drogi pamiętniku, ostatnimi czasy głosy stały się coraz bardziej uporczywe. Postanowiłam opuścić mój rodzinny dom i udać się do siostry do Francji. Może to znak, że powinnam zawalczyć o upragnione studia na Sorbonie. Nikomu z nas życie, zdaje się, bardzo łatwo nie idzie, ale cóż robić? Trzeba mieć odwagę i wiarę w siebie. A z czasem wszystko się pokieruje dobrze, wtedy, kiedy najmniej się człowiek tego spodziewa. Maria. Nawet nie próbuj mnie... <laughs>